Czy mamy doświadczenia z Amazon Influencer? Czy dobrze rozumiem, że to influencer dodaje produkty do swojej bazy i rozsyła linki? Czy musimy jako sprzedawcy gdzieś się do tego programu zapisać albo ponosić jakieś koszta? Bardzo dobre pytanie. Bardzo dziękuję za to pytanie, bo właśnie temat jest aktualny i teraz przyłączę się. Chcę Wam pokazać jeden serwis, który będzie Wam pomocny dla tego. Czyli program influencerów, na czym on polega w Amazonie? Że te ludzie, te blogerzy, którzy są influencerami, prowadzą swoje kanały na YouTubie, w Instagramie, w Facebooku, mogą dołączyć się do programu Amazona i zarabiać na promocji tego lub innego towaru. I gdy te influencerzy polecają jakiś produkt, oni stwarzają tak zwane, mogą stwarzać całe listy polecanych produktów i właśnie tworzyć jakieś tam oglądy, tam nagrywać filmy o tych produktach, polecać, pokazywać, jak oni tego używają i oczywiście to wszystko zwiększa sprzedaż. Pytanie, jak znaleźć tych influencerów? Gdzie ich szukać, jak z nimi się skontaktować i jak dołączyć się do tego programu. Dzisiaj zastanowiłem nawet to Wam pokazać. Istnieje taki serwis influencer.co, tak, CO, przez dołączenie do którego możecie znaleźć jakichkolwiek influencerów, w tym influencerów na Amazonie. Na przykład, jeżeli chcę znaleźć kogoś na Amazonie, to tu na tym serwisie klikamy Search for Influencers, tak? I tu istnieją różne sposoby wyszukiwania konkretnych influencerów, które promują jakieś znane marki, według tych, którzy już zarejestrowani są na tym serwisie, według ich username'ów, jakichś blogerów i tak dalej, lub na przykład zaawansowane jakieś rzeczy. Czyli wy możecie tu znaleźć dane influencerów, którzy prowadzą kanały Instagram, kanał YouTube, Pinterest, Snapchat, bloga i dalej zobaczcie, jaką ilość followerów mają, tak? Ile lajków na stronie Facebooka, czyli tu są różne zaawansowane filtry. I wprowadzając to wszystko, w jakiej kategorii oni sprzedają, czyli według jakich nie sprzedają, a no, robią, są influencerami, w jakiej kategorii, w jakiej branży, tak, i gdzie mieszkają, skąd, tak, można napisać. Jeżeli chodzi o Amazonie, no to na przykład, jeżeli sprzedajemy coś do jogi, tak, yoga, tak, to wpisujemy yoga, wybieramy, ile na Instagramie na przykład chcemy, aby było u nich minimum, maksimum subskrybentów, followerów i klikamy yoga, chcemy, aby to było mężczyzny lub kobiety lub i te i inne i klikamy search. I proszę, tu mamy co najmniej jednego, który wpisał u siebie yoga. Tak. Może być, można znaleźć i więcej. Nie wiem, dlaczego tak mało się znalazło. Wcześniej mi pokazywało trochę więcej. No teraz w testowym trybie pokazuję tak. Na przykład można napisać jeszcze, wybrać yoga, wybrać fitness. Aha, można dodać tylko jeden item. Dobra. Znaleziemy coś innego. Na przykład po prostu fitness. No i tu proszę. Oto są influencery w temacie fitness. Widać? Jeżeli wasz towar jest powiązany z fitnessem, możecie kontaktować się z nimi. Tu jest widoczne, gdzie on mieszka, ten w Sydneyu, ten w Austinie, ten w Kalifornii, w Las Vegas i tak dalej. I proponować jemu jakąś współpracę. Domyślnie, jeżeli to są influencery, którzy już uczestniczą w programie od Amazon. Amazon im sam płaci, wypłaca średnio 4% od obrotu tych produktów, które oni polecają, dodając do swojej listy i reklamując przez swoje kanały. Natomiast będziecie mogli przez ten serwis skontaktować się z nimi bezpośrednio i umówić się na jakąś współpracę odnośnie oglądu waszego produktu w etery, tam przez live'a, przez jakiś jeszcze jakikolwiek sposób. Ktoś pobiera dokładną kwotę, ktoś pobiera procent od sprzedaży. To zależy od tego, kogo szukacie. Na przykład, jeżeli wezmemy kategorię baby, tu idzie wyszukiwanie według kategorii na Amazonie. Tak, dlatego wpisujemy jakąś jedną rzecz. Tak, i tu widzimy, że ktoś tam Jednego wpisał w kategorii baby. O, proszę. Proszę więcej. To wszystkie influencery, które coś tam powiązane z kategorią baby. Można sprawdzać każdego z nich. Więc tak, taki wygląd ma serwis współpracy z influencerami. Myślę, że to będzie dla Was pomocne.